Tak więc z tej strony Czechu. Mamy dzwoneczka. Słuchajcie, ja jakby jak patrzę na ludzi, którzy ładnie wyglądają w stajni, to naprawdę podziwiam tych ludzi, bo mi na przykład mega szkoda takich ładnych rzeczy ubrać do stajni. Ubieram właśnie takie rzeczy, które wyglądają dosyć mocno źle, ale po prostu mi ich nie szkoda ubrudzić do stajni. Czajcie to. Yy, znalazłam to piękne ogłowie, tylko że tak. To jest to, które nie pasowało. Było o połowę za małe. I one są dosyć podobne i to mnie bardzo martwi. Tu mamy kota. To jest to moje ukochane ogłowie. Ono jest takie, powiedzmy, trochę anatomiczne, nie? I ogólnie mi się, mi się mega podobało, naprawdę. Ja byłam tak zakochana, tak się go naszukałam, tak było go ciężko kupić, yy, że szok. No i aktualnie jest zapięta na ostatnia dziurka. Halo ostrości tutaj. Ja, zmienia na szafę, no trudno. I wiecie co, jeżeli ono nie będzie pasowało, to ja będę naprawdę mega załamana. No to mogę wam jeszcze firmę pokazać, jakby ktoś był zainteresowany. Jedziemy do stajni z ogromną nadzieją, że, że to się uda, że plan się powiedzie. Jak się nie powiedzie, to będę płakać. Sukces.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Już widzicie, ciemno, jestem na podwórku. Korzystam z miary oświetlenia. Z moim dzwoneczkiem wystającym. E, <laughs> Matko. No ogólnie cieszę się mega, bo to ogłowie pasuje, czyli ogólnie jedno ogłowie jest do sprzedania, drugie w sumie nie wiem, muszę zobaczyć, w jakim ono jest stanie. E, I, i, i jest w miarę stabilne, bo to ogłowie, które, na którym mi najbardziej zależało, które kocham całym swoim sercem i uwielbiam, e, <laughs> to, to okazało się być dobre, więc superancko. A jeszcze Wam powiem, ogólnie ktoś się może zastanawiać, czemu ja zakładam młodej yy, ogłowie na kantar. Powiem Wam tak, bo mnie to zawsze raziło, na przykład jak tak konie miały, na przykład konie na rajdy tak sobie zakładają, albo mają te ogłowia takie rozpinane. Yy, I ja to zakładam tylko dlatego, że mi jest tak wygodnie po prostu z lenistwa czystego, tak właściwie. Bo wiecie, jeżeli ona mi się trochę kręci, bo ona teraz tak naprawdę dzisiaj chyba miała założony czwarty raz yy, ogłowie, albo piąty, czwarty albo piąty raz była w ogłowie, także no ona jeszcze, wiecie, yy, czasami jest w szoku, że coś jej tam się, wiecie, do, do buzi wkłada. Yy, a i tak jakby ma miłe rzeczy, bo to jest o, ten wędzidło skórzane, więc tak wiecie, na luzie. <laughs> Ale i tak. E, no, więc y, po prostu jak zakładam, to jest mi jest łatwiej ją przytrzymać, jak ona gdzieś próbuje odchodzić, to sobie złapię za kantarek i sobie zakładam i jest po prostu tak bardzo, <laughs> bardzo wygodnie. I tak samo jak już kończę z nią sobie ją lonżować i wracam ją wyczyścić, czy coś tam jeszcze porobić, kopytka jej dla zasady popodnosić, jakieś takie, wiecie, duperele porobić, no to wtedy, wiecie, ściągam sobie ogłowie, nie muszę się martwić, że ona mi gdzieś będzie zaczynać uciekać, bo to jest taka otwarta przestrzeń jakby, że może pójść do stajni, jak są otwarte drzwi, to mogła sobie wybiec jakby z powrotem tam do koni. Czyli w tym wy-, wypadku nie uczy się głupich rzeczy, że można sobie uciec, tylko w razie co, jak zaczyna się kręcić czy coś, no to ja sobie łapię za kantar. Mogę sobie ściągnąć wtedy ogłowie, za-, zapiąć ją na kantar i tak wiecie, jakby póki co jest mi tak po prostu łatwiej. Jakby nie ma to wytłumaczenia żadnego większego, po prostu mi tak łatwo. <laughs> I na razie tak, na razie tak pewnie będę jej zakładać, pewnie za miesiąc się to, pewnie już będę jej ściągać, jak już ona taka, wiecie, będzie ogarnięta i będzie wiedziała co kamanto, to już wtedy pewnie nie będę jej zakładać, <laughs> znaczy nie będę zakładać na, na, na kantar. Ona jest coraz lepsza, mimo wszystko na tej lonży. Nie wiem, ile się nagrało, ile mama tam nagrywała z tego, co się działo, bo słuchajcie, ona ma, ona jest dosyć masywnym koniem, nie? Ale ona czasami, jak ona potrafi, wiecie, tak wiecie, z dupy po prostu wyskoczyć, wybić się do góry i wiecie, fruwać gdzieś tam na tej lonży, to ona, kurde, ma siłę, ona naprawdę ma siłę tego odbicia. Ja nie sądziłam, że ona będzie tak, wiecie, skakać, brykać i naprawdę jak się odpali czasami, to ona Jakby nie wiem, czy to jest nagrane, jeżeli jest nagrane, to zobaczycie, ale jeżeli nie, no to niestety możecie sobie <laughs> wyobrazić tą kulkę, która, wiecie, skacze do nieba. Więc on, ona jest, kurde, niezły zawodnik z niej. Bo dzisiaj trochę jej się udało mnie tam poorać, wiecie, jak, nawet jak ona ma to ogłowie ze, ze skórzanym wędzidłem, to jak ona się gdzieś zaprze, to słuchajcie, jest ciężko, ja tam potrafię być zmieciona jak szmata w lewo i w prawo. Zdarzają się takie sytuacje. Ona ogólnie jest spoko, jest ogólnie coraz lepiej, bo e, da się stępować, bo ogólnie jak wcześniej wchodziłam, to wyglądało tak, że wchodziłam na środek tego miejsca, gdzie ją lążuję i ona od razu, wiecie, wywa- wywalała zdzidy, ona wraca do domu i próbowała uciekać, aż się trochę zmęczyła, zaczęła ogarniać i potem już miło chodziła sobie. E, A teraz już, słuchajcie, jest tak w miarę stabilnie się robi, bo już drugi raz ją wzięłam na lonżę, tak, że ona, przepraszam za moją rękę, ale ten telefon jest tak ciężki, że mi ciężko go utrzymać z moją taką cegłą. No i ogólnie udaje się już teraz drugi raz się udało tak wejść, że ja z nią weszłam, ona się normalnie występowała jak <laughs> nigdy grzecznie. Potem zaczynamy kłusy i potem jest różnie, jakby przedostatnia lonża była w miarę fajna, bo ona tylko raz próbowała uciec. Dzisiaj jeden koń wyszedł z ujeżdżalni, wrócił do stajni. Ona zauważyła, że ten koń poszedł do stajni, słuchajcie, jak ona się odpaliła, o nie. Jak ona zobaczyła, że ten jeden koń poszedł, jak jej zaczęła szajba bić, bo ona też, ona też już będzie wtedy wracała, ona już nie będzie. I słuchajcie, tak zaczęła wywalać i zaczęła fruwać, skakać, uciekać z lewej do prawej. I wtedy no jakby no, ciężko jest, bo tam nie ma lonżownika ani nic, więc wiecie, ona się uczy lonżować tak naprawdę no bez żadnych ograniczeń, nie? No to jest ciężko z młodym koniem. E, ogólnie i tak mega szybko łapie i ona już wie, że mnie się na przykład nie tarnuje, to jest już <laughs> mega miłe mimo wszystko. Jedynie czasem jej się jeszcze zapomina, że uciekać też nie fajnie. Jeszcze jej się zdarza próbować. Może sobie zmienię. O, do drugiej ręki. <laughs> Dobra. E, więc no zdarzają się jeszcze takie brzydkie akcje. Ale już są takie akcje, które mi nie zagrażają. Na przykład jak była ta jedna sytuacja, gdzie strzeliła mi w twarz, to było takie mega słabe. Już się nauczyła, że troszeczkę tej przestrzeni się szanuje. I jak ona sobie tam odwala, próbuje uciekać czy coś, no to jakby to jest młody koń. Ona też teraz są na takich mniejszych kwaterach, więc no, ona się nie ma gdzie wybiegać tak naprawdę, więc ja też jej się nie dziwię z drugiej strony, że ona coś tam, wiecie, jakby się odpala, jak ja z nią wychodzę. Ale i tak już jest tak miło, w sensie w takim sensie jest miło, że ja się czuję bezpiecznie. To, że ona gdzieś tam próbuje uciec, że się tam teleportuje, no trudno, <laughs> zdarza się. Ale ogólnie już jest tak bezpiecznie dla mnie, bo nawet jak z nią już wracam czy coś, faktycznie zatrzymuję się, jak ja się zatrzymuję, już sobie o tym nie zapomina, więc, więc powoli idzie w dobrą stronę, jakby ja, ja się mega cieszę, jest, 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 jest coraz lepiej, mimo wszystko. Także ja Was zapraszam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, bo dzięki dzwoneczkowi dostajecie powiadomienia o nowych filmikach, zostawienia łapki w górę i zapraszam Was do komentarzy. Będę bardzo, bardzo wdzięczna za każdy komentarz, ponieważ to jest bardzo duże wsparcie z Waszej strony dla mnie, ponieważ dzięki komentarzom te filmiki są pokazywane jakby większej ilości osób, czy jakoś tak, więc będę bardzo, bardzo wdzięczna za każde wsparcie. To dla mnie bardzo dużo znaczy, nawet kropeczkę, cokolwiek. Zapraszam do komentarzy. <laughs> Yy, I co? Widzimy się w każdą środę, zazwyczaj później, bo w środę montuję. Yy, no i w sobotę o jedenastej trzydzieści. Jak ostatnie słowa do kamery. Kici, kici. Co powiesz? Co chcesz powiedzieć? Chcesz przekazać jakąś ważną informację? On chciał powiedzieć, że ma wszystko głęboko w pupie.